Słowo, które oznacza autorytet. I teraz myślę, że tutaj akurat nasi tłumacze zrobili dobrze, że tak to przetłumaczyli. Oznakę uległości, bo taki jest sens tego, bo w jaki inny sposób moglibyśmy to rozumieć, że kobieta ma mieć na głowie autorytet. Co, co, co to ma znaczyć? W kontekście całego fragmentu ewidentnie chodzi o to nakrycie, które daje jej autorytet uczestniczenia w nabożeństwie, o którym wcześniej jest mowa, że może modlić się i prorokować. I po drugie, demonstruje to poddanie się autorytetowi braci w zborze i swojego męża. Mężczyzny ogólnie rzecz biorąc. Ale Paweł dodaje, ze względu na aniołów. O jakich tu aniołów chodzi i co tutaj się za tym kryje? Jeśli zaczniecie szukać po różnych komentarzach i, i spróbować dotrzeć do tego, zobaczcie, że jest wiele różnych opinii. Ja nie mam zamiaru wszystkich ich przedstawiać. Przedstawię tą, która wydaje mi się sensowna i biblijna. W liście do Efezjan, w trzecim rozdziale, apostoł Paweł mówi o tym, do czego Kościół jest powołany w odniesieniu do aniołów. Zobaczmy do tego miejsca. Trzeci rozdział listu do Efezjan i wiersz dziesiąty. Aby teraz nadziemskie władze i zwierzchności w okręgach niebieskich poznały przez Kościół różnorodną mądrość Bożą. List do Efezjan, trzeci rozdział i dziesiąty wiersz. Aby teraz nadziemskie władze i zwierzchności w okręgach niebieskich poznały przez Kościół różnorodną mądrość Bożą. A więc tutaj y, jakież to są władze i zwierzchności w okręgach niebieskich? Aniołowie. Nie ulega wątpliwości. I tutaj y, o jakich aniołów chodzi? Czy o tych dobrych, czy o tych złych? Myślę, że dla jednych i dla drugich Kościół ma objawiać różnorodną mądrość Bożą. Oni patrząc na nas, ci aniołowie, zarówno jedni, drudzy, w inny zupełnie sposób oczywiście, mają w nas zobaczyć, jaki Bóg jest mądry. Jak Bóg wszystko cudownie zaplanował, bo kontekstem tego fragmentu jest nasze zbawienie, nasze, nasze przyjście do Boga przez Ewangelię, to wszystko, co Bóg z nami uczynił w Jezusie Chrystusie. A więc my jesteśmy obserwowani przez świat aniołów. I Bóg chce, aby przez nas oni poznali różnorodną mądrość Bożą. A więc jedną z tych, z tych zasad, która ewidentnie pasuje do tego fragmentu z pierwszego listu do Koryntian, jest to, że Bóg chce, aby przez ten porządek, jaki jest w Kościele, przez to, co się dzieje w Kościele, a więc przez to nienakrywanie głów przez mężczyzn i nakrywanie głów przez kobiety, był jasno ilustrowany ten obraz, o którym Paweł wcześniej pisze, że głową Chrystusa jest Ojciec, że głową mężczyzny jest Chrystus.